Ja coś czuję, że tam się bawią lepiej niż my na górze.
Też mi się tak wydaje.
Jesteśmy dzisiaj na festiwalu Fotoformy, tak jak tutaj widzicie za mną. Zresztą pokaż, ile ludzi jest. E, przejdziemy się dzisiaj po stanowiskach, pokażemy, co się dzieje, bo tak naprawdę jest to pierwszy festiwal Fotoformy na Narodowym. Jest oczywiście strefa wypożyczenia sprzętu od Fotoformy, jest też całe stanowisko sklepu Fotoformy. Idziemy teraz na strefę filmową, czyli tą strefę, która najbardziej nas interesuje. Zobaczymy, co jest nowego. Wiem, że jest e, D J I i jest też Rode. Kubu to by mógł się zamykać chociaż, nie? Jesteśmy już przy Rode, ale jak widać nie jesteśmy sami. No, zresztą przed kamerą też nie jestem sam. Zaraz dowiemy się, czy jest już nowy zestaw mikrofonów bezprzewodowych Pro. I niestety Rode Wireless Pro jeszcze nie mają dzisiaj. Ma być na pewno jutro, więc jutro też tutaj wpadniemy i postaramy się przetestować mikrofony od razu. Jedziemy dalej. Chcesz przetestować? <laughs> I się przerzucać teraz całym setem? Jakub mówi, że chciałby takiego. Yy, bo ty teraz masz co? R S trzy, a to jest R S trzy Pro. No może za jakiś czas, Kuba. Kto wie? Mamy Action cztery, którą chętnie bym przetestował, więc yy, na pewno zagadam i się dowiemy, czy ta Action cztery będzie możliwa na testy. Ale jest też D J I Mini cztery Pro. Jest cała wystawka miniaczy. Będę teraz trochę niekulturalny, poproszę o czwórkę mini. Czy mogę zobaczyć? Dzięki wielkie. No i jest ta czwórka Mini Pro, która ma już czujniki dookoła, góra, przód, prawo, lewo. Raczej nie wbijecie się nim w drzewo tak łatwo, jak wcześniejszymi modelami. No ale niestety też go jeszcze nie testowałem, więc sto procent pewności nie mam co do jego czujników. Chcesz kawy się napić? To idziemy na kawę. Podobno Panasonic ma nową kamerę nagrywającą w osiem K, więc coś zapytamy specjalistów. Czy to jest S jeden? Dobrze kojarzę, czy, to, czy źle kojarzę?
Nie, nie, nie. Jeżeli chodzi o osiem K, to Panasonic tego za bardzo wprowadzać na razie nie zamierza. Z prostego powodu zerowe zapotrzebowanie tak naprawdę. W sensie moc obliczeniowa, ilość danych, które to generuje, jest tak absurdalnie duża, że nie znam nikogo, kto by tego realnie używał, chyba że jako eksperyment. Nagra minutę, zobaczy, co to jest, spuści to, że tak powiem, w koszu i użyje sobie cztery K fajnym bitrate'em z fajnymi kolorami, nie? Ewentualnie sześć K.
Okej, no a co macie z takich nowości, e, jeśli można zobaczyć?
Dzisiejszy największą naszą nowością to będzie nowy aparat w systemie Micro cztery trzecie, czyli tym razem nie pełna klatka, tylko wracamy do Micro cztery trzecie. Tam to będzie model G dziewięć Mark dwa, czyli druga generacja bardzo udanego aparatu G dziewięć. To jest o właśnie to. Korpus fajny, ponieważ przejął korpus kompletnie z modelu S pięć, już ulubianego, który doczekał się drugiej wersji, czyli S pięć Mark dwa. Korpus jest bardzo podobny, natomiast w środku znajdziecie sensor cztery trzecie, czyli dużo mniejszy. Natomiast z genialną, na dzień dzisiejszy najbardziej wydajną stabilizacją obrazu na rynku, z czego seria G słynie, tu jest znowu krok do przodu w tym kierunku. No i przede wszystkim, e, ten sensor też jest nowy, czyli tutaj obrazek wygląda zupełnie inaczej, jak, e, zestawiając go z poprzednimi modelami. E, tak to na dzień dzisiejszy wygląda.
No dobra, to teraz najważniejsza kwestia. Jak on cenowo teraz się plasuje?
Jeżeli chodzi o cenę, to będzie w granicach około osiem i pół tysiąca za korpus, także bardzo podobna cena jak za S pięć pełnoklatkową. Tu jest po prostu do wyboru, bo to nie jest tak, że jeden jest gorszy, drugi jest lepszy. No, e, kropowe systemy świetnie sprawdzają się w przyrodzie, świetnie sprawdzają się, kiedy potrzebujemy większej ogniskowej, gdzie pełna klatka na przykład może nam też, e, pomóc w trudnych warunkach, no bo łatwiej to łapie to światło. Poza tym no, mamy jeszcze nagrywanie filmów, nie? Nie, nie ma co ukrywać, Lumix słynie z nagrywania filmów, więc znowu kropowy system ułatwi pracę wielu osobom, które na przykład nagrywają salę weselną, dla przykładu. E, pełna klatka bardzo szybko będzie nam uciekała z głębi ostrości, tak? Zaraz będzie się wszystko rozmydlać na końcu. Crop pozwoli mi uzyskać tą głębię dwa razy większą, łatwiej się ten nagrywa. No i trzeba zaznaczyć taką fundamentalną rzecz, jeżeli chodzi o G dziewięć Mark dwa, tu już również jest autofokus hybrydowy, czyli to samo co w S pięć Mark dwa trafiło teraz do systemu cztery trzecie, czyli w jednym, drugim systemie Panasonic dysponuje autofokusem na naprawdę wysokim poziomie, który jest po prostu no, pewny, można by powiedzieć.
Bardzo dziękuję. Dzięki za wszystkie informacje.
Dzięki bardzo.
Hej. To jest życie, co? Siedzisz cały dzień.
No nie wiem, jakby... Ja bym, ja bym się zmęczył po godzinie, jakby mi ludzie fotografowali.
No i wchodzimy teraz do hali głównej, tu gdzie są wszystkie akcesoria, lampy, lampeczki, mikrofony, oświetlenie, przepraszam. Dziękuję. O, tablety graficzne. Kurczę, ja tu naprawdę oczopląsu dostanę, bo nie wiem gdzie patrzeć. O! Aputure, aputure, aputure. Jak to się mówi? Kuba, mamy coś, co ja bym bardzo chciał do naszych nagrań. Hi.
Hi.
Uh, I want to ask you about this one.
Yeah.
This is a new one. This is the new model with...
Yeah.
Uh...
Yeah, with the integration, yeah. So this is the Aputure M C.
Yeah.
So this is the M C four light case, and as you can see, this is magnetic. I don't know if we have something magnetic here. Yeah, for the camera, put it in here. And I can charge it with the case, and it works totally, um, complete with every single light in the app. So I can make a group, I can change the color of all of them or individually. I can do effects when I go here. Just, yeah, let me pick this one, and I can do party light mode, mode. So you can see the colors changing, and yeah, you can do them individu- individually or completely.
Okay. Uh, this is a app only for iOS or also for Android?
No, it's for iOS, Android, so iPhone, Android, smartphones, tablet, whatever you're using.
Yeah.
Um, it's for free. So yeah, you can basically, um, control every Aputure and Amaran lights. So as you can see in the booth, we got several lights here and there, and I can control everything in one app. So starting from small lights to like big setups for studios, you can all control it in the app.
Okay, great. And one last question, uh, very important.
Last but not least.
Yeah, very important. Uh, battery. How long will it, it will last?
It depends. So when you have it on hundred percent, hundred percent party mode all the time, maybe two or three hours.
Okay, so let's say let yeah, let's say hundred percent. Okay.
But I, um, already used them for two days when it only run with, um, ten percent or so.
Yeah.
So it depends how you use it. If it's just one color and low percentage, can take, it can go for a long time.
Yeah, yeah. Okay, thank you very much.
Yeah, no problem. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Cześć, Piotrek.
Cześć Marek, miło mi.
Yy, ja już wiem, co to jest.
A jeśli chodzi o etui, to przede wszystkim, tak jak mówiłeś, motocykle czy rowery, system cały mocowania bardzo prosto naszego etui, naszego telefonu na motocyklach, na rowerach, gdzie trzyma bardzo dobrze. Ale Peak Design to nie tylko seria mobile, bo to jest jeden z elementów, który mamy ze sobą, ale także torby, akcesoria, plecaki do fotografii, paski fotograficzne, nasz statyw najbardziej...
No, no właśnie, jakbyś mógł trochę powiedzieć o nim, bo jest mega lekki, nie wydaje się aż tak lekki, a ja go podniosłem przed chwilą na paznokciu.
Tak. Dokładnie tak. Jest bardzo lekki. Jest to najbardziej kompaktowy statyw fotograficzny na świecie. Jego zaletą jest to, że jest bardzo lekki, ale też to, że składa się do bardzo niewielkich rozmiarów, do takich rozmiarów, okej, że praktycznie jak po złożeniu masz wielkość średnicę litrowej butelki z wodą. Peak Design wymyślił te nogi na nowo. Pierwszy wprowadził ten kształt nóg w statywach. Jak widzisz, nie są one okrągłe, są one w stożki. Dzięki temu została wykluczona cała martwa przestrzeń, która tutaj powodowała to, że statyw był dużo szerszy, dużo grubszy. A statyw Peak Design może złożyć do takich rozmiarów. Dzięki temu prawie go obejmuje. Jest to prawie litrowa butelka, nawet troszeczkę cieńszy z wodą niż tutaj.
Czy to są klucze od razu przemyślane na tyle, żebym sobie sam przykręcił bez dodatkowych narzędzi aparat, wyregulował?
Dokładnie tak. Dokładnie jest to kluczyk, jest to narzędzie, które ma, dostajesz wraz z statywem, dzięki któremu możesz rozkręcić na elementy pierwsze cały swój statyw i zrobić cały serwis samemu. E, możesz wszystkie elementy z tego statywu rozłożyć przy pomocy tych dwóch kluczy, które są tutaj załączone. E, czy nie wiem, fotografujesz na plaży, piasek się dostał do środka, e, szybciutko możesz zrobić cały serwis i rozłożyć go.
Czyli na, na, na części pierwsze go spokojnie.
Na części pierwszego rozkładasz spokojnie. Oprócz tego statyw Peak Design możesz sobie skrócić, jeżeli potrzebujesz na przykład wersję bez nóg, taką króciutką, e, tylko wersja biurkowa, która jest e, Dużo lżejsza, dużo y, mniejsza. Nie zawsze potrzebujesz tą pełną wysokość, czyli w przypadku statywu Peak Design to jest sto pięćdziesiąt cztery centymetry, ale łatwo zrobić z niego statyw biurkowy. Potrzebujesz tylko do tego, już poczekaj,
Ja jestem w szoku.
takie dodatkowe y, stópki. Ultra Light Kit to się nazywa, tą stópkę szybciutko montujesz na miejsce i masz statyw y, krótki. A z powrotem też tak samo szybko, łatwo przypinasz mu nogi z powrotem.
Wow.
Zamknięte. Już jest statyw z powrotem pełnowymiarowy.
Ja jestem w szoku, bo jest naprawdę lekki. Co prawda, jak jest rozłożony, on się wydaje wtedy lżejszy. Jak już taki jest złożony w takiej formie, to wydaje się troszkę cięższy, bardziej masywny, ale też nie wydaje się tani.
Dokładnie tak.
I właśnie o te pieniądze chciałem zapytać, bo pytam każdego.
Jak najbardziej. Nie jest to tani statyw. Peak Design to marka premium. Z najwyższa jakość wykonania, najlepsze materiały. Kosztuje około trzech tysięcy złotych w wersji węglowej. Wersja nieco tańsza, czyli statyw taki sam w budowie, ale wykonany z aluminium, to jest tysiąc osiemset złotych. Natomiast zyskujesz statyw, który kupujesz na całe życie, bo Peak Design w wszystkich swoich produktach daje wieczystą gwarancję i cokolwiek by się nie działo z tym statywem, po prostu wymieniasz go sobie na nowy. Zarówno statywem, czy paskiem, torbą, tym etui, o którym rozmawialiśmy wcześniej na motocykl, czy na telefon i mocowanie na motocykl. Więc jeżeli dobrze przemyślisz, sprawdzisz swoje potrzeby, to czego potrzebujesz od statywu, ten statyw spełnia twoje oczekiwania, kupujesz go raz, wydajesz te trzy tysiące czy tysiąc osiemset, masz go na całe życie.
A jeszcze jedna kwestia, bo nie dopytałem. Ile ma udźwigu?
Okej. Okay. dziewięć przecinek dwa kilograma, czyli cały sprzęt fotograficzny, który potrzebujesz, zamontujesz na tym statywie bez problemu. Do tego jest bardzo fajnie rozwiązana głowica, o której nie mówiliśmy. Żeby fotografować, zapinasz swój aparat bardzo prosto na miejscu. Wystarczy blokadę przekręcić, żeby był bezpieczny aparat. Wyciągasz troszeczkę więcej kolumnę centralną i tym pierścieniem manipulujesz całą głowicą, czyli w momencie, gdzie chcesz zatrzymać, by robić zdjęcie, po prostu dokręcasz głowi-, pierścień, głowica kulowa się zatrzymuje, zmieniam położenie, przekręcam, jest z powrotem w swoim miejscu. Jeszcze pokażę Wam jedną rzecz. Jeżeli życzysz sobie filmować czy nakręcić jakiegoś timelapsa swoim telefonem, wyciągasz z kolumny centralnej, przekręcając ten haczyk, tutaj pod spodem magnetycznie się trzyma taki uchwycik, który zakładasz sobie na głowicę Peak Design. Proszę, jest założona. Do tego nasz telefon. Ciach.
I możemy sobie kręcić timelapsika, czy jakieś inne ujęcia, czy po prostu robić zdjęcia z naszego telefonu, jeżeli masz tylko to życzenie.
Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Dzięki serdecznie.
Ty, może się zakamuflujemy tutaj jakoś. Jakieś polowanie sobie pójdziemy. Proszę bardzo, jakie sprzęty. Żeby upolować coś w naturze, jakieś ładne foty. Albo nagrania. Może pani nam zrobi jakieś zdjęcie. Co ty na to? O, już się coś pojawia.
Cześć.
Cześć, Piotrek.
Rafał Patona.
E, słuchaj, mam pytanie o ten sprzęt.
No, energii nam nie zabraknie.
Ile, czy możesz coś powiedzieć o tym? Ile to ma energii, na ile to ładowań to starczy, dajmy na to drona jakiegoś. No bo ja mam kanał o dronach i kamerach sportowych, o ogólnie sprzęcie foto, wideo.
O, super.
No ale jak wiemy, drony to jest bardziej plener, kamery sportowe również, więc takie coś w plenerze się przyda.
Owszem. Więc tak. Każda z tych stacji to jest zupełnie co innego. Mogę być. Ta ma pięć kilowatów. Ma pięćdziesiąt kilogramów wagi, no i jest na kółkach. To jest bardziej do jakiejś produkcji filmowej, żeby podpiąć lampy, ewentualnie żeby na planie filmowym jakieś inne urządzenia, duże monitory poglądowe, światło, ładować akumulatory V-lockowe. Natomiast w przypadku waszym do dronów, ewentualnie do modeli, to jest minimum, które spełni wasze oczekiwania. Z tym, że tu mamy trzysta watów i dwieście osiemdziesiąt osiem watogodzin, więc tak naprawdę tym Power Station, po polsku stacją ładowania, możemy naładować D J I dwa około sześciu cykli. W przypadku tego tu mamy sześćset watów, tu mamy tysiąc oraz tysiąc dwieście. Natomiast no, wydaje mi się, że ta sześćset będzie największym, który będziecie chcieli ze sobą nosić, dźwigać, wozić w samochodzie. W tej sześćset jest o tyle fajnie, że mamy Power Delivery gniazdo, więc możemy bardzo szybko naładować różnego rodzaju baterie. Możemy podpiąć dwa gniazdka, możemy ładować to jadąc samochodem, więc ciągle możemy doładowywać tą stację. Można ją też ładować poprzez ładowarkę Power Delivery, bo ona w zestawie ma ładowarkę. Dodatkowo możemy dokupić sobie taką małą kostkę i zwiększymy razy dwa prędkość ładowania. Patona na rynku polskim istnieje od trzech lat. Jest to firma niemiecka, która funkcjonuje od osiemnastu lat. W Polsce dajemy trzy lata gwarancji na wszystkie nasze produkty. To jest wielka zaleta i my to produkujemy, nie zlecamy oklejania naklejkami w Chinach. Oczywiście jak wszyscy produkują w Chinach, natomiast to są produkty premium, jest dwukrotna kontrola w fabryce, stąd właśnie tak długa gwarancja.
Czyli, czyli nie wybuchnie raczej, e, nie ma takiej możliwości.
Nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości. Tutaj procesory zawiadujące urządzeniem są bardzo zaawansowane. Nie eksplodowała jeszcze nigdy żadna nasza bateria.
E, mówiłeś o gwarancji trzy lata, tak? E, natomiast nie wiem, czy powiedziałeś o ilości cykli, albo może nie ilości cykli, bo to też w większości nic nie powie.
Owszem.
E, na ile starczy Używania. Ile lat używania?
Jak wiemy, stacje Power Station to jest nowość na rynku światowym. Najstarsze mają dwa lata i one po dwóch latach zachowują około siedemdziesiąt jeszcze procent pojemności akumulatorów. To, to jest bardzo dobrze, tak.
No to bardzo dobrze.
Mamy też inne ogniwa z serii Protect. One są też do dronów. Mamy je również do kamer GoPro oraz do, do tej drugiej, do Action, tak?
Action, D J I Action.
Wersja Protect jest o tyle fajna, że tutaj mamy gwarantowany zakres pracy w temperaturach od minus dwudziestu stopni do plus dziewięćdziesięciu.
Wow, to chyba nawet lep-, to chyba nawet lepiej niż e, Enduro bateria GoPro.
Gwarantowany. Ja używam ich podczas filmowania. Zabieram ze sobą pięć sztuk, tylko nagrywam cały dzień jako wesele i wracam do domu z ostatnią baterią, która jeszcze ma trochę energii. Ale do czego zmierzam? Te baterie, zwykły akumulator pokazuje swoją jakość nawet jak jest ciepło. Dobry akumulator, jak jest zimno, on nadal trzyma swoją pojemność. Kiedyś jak pisałem na grupie Nikoniarzy o tych akumulatorach, jeden e, internauta powiedział, że wrzuć go do zamrażalnika na osiem godzin, tam jest minus szesnaście. Oczywiście zrobiłem to. Po wyjęciu wsadziłem akumulator do, to było F W pięćdziesiąt, wsadziłem do Sony sześć tysięcy pięćset, było nadal dziewięćdziesiąt pięć procent pojemności, więc spadło tylko pięć procent. Te pięć procent spadło po to, że ten akumulator ma w sobie taki, taki procesor, że ogrzewa ogniwa. On pobierał sobie prąd, żeby to ogniwo było cały czas stabilne.
Mhm. O, to super.
Najlepsza seria.
I teraz pytanie najważniejsze, bo no, załóżmy, że to będzie do dronów, do kamer, cena tego i cena tego.
Mhm. Cena tego urządzenia to jest dwa tysiące złotych. To urządzenie kosztuje dwa tysiące dziewięćset, ale teraz, z racji tego, że jesteśmy na świetnej imprezie Fotoformy, mamy minus dwadzieścia procent na wszystkie produkty z logo Patona.
Super, super.
Więc to u nas wychodzi tutaj tysiąc sześćset złotych. To jest bardzo rozsądna cena.
No, bardzo dobra cena. No.
Niebawem z Fotoforma oraz z innymi sklepami będziemy produkowali zestawy na zimne, jesienne wieczory, gdzie potrzebujemy dużo energii i dużo światła, i będą zestawy ten, to urządzenie oraz lampa tamta, która oświetla modelkę, będzie w ultra specjalnej cenie.
Okej, jeszcze nie powiesz jaka to cena, ale będzie ultra specjalna. Czyli co mamy obserwować? Fotoformę. Na fotoformie to będzie.
Fotoforma. Tak, Fotoforma oraz wszystkie inne sklepy foto, wideo w Polsce, bo my jako Patona Polska nie sprzedajemy urządzeń, tylko sprzedają je nasi partnerzy. Specjalnie ukierunkowaliśmy to w ten sposób, bo nasi partnerzy potrafią wiedzą merytoryczną przekazać klientowi, jaki ma dobrać sobie. To nie jest na zasadzie, że podajemy, poproszę powerbank do dwóch tysięcy złotych i podaję. Można powiedzieć, może pan zaoszczędzić, może pan kupić tańszy, chcę poznać pana potrzeby. Wszystkie sklepy foto, wideo w Polsce potrafią sprzedać odpowiednie urządzenie dla klienta końcowego.
Bardzo dziękuję.
Ja również.
To jest Theta, to jest nowszy model. Każdy, kto chociaż trochę interesował się fotografią nieruchomości na zlecenia w wirtualnej rzeczywistości, to tą kamerę i aplikację Theta zna. Cześć, Piotrek. Słuchaj, ja sobie tutaj wejdę, żeby mikrofon ci podłożyć. Ja nawiązałem do tych kamer trzysta sześćdziesiąt, no bo teraz jest ten hype wielki na kamery trzysta sześćdziesiąt.
Mhm.
Ja te kamery znam, jeszcze kojarzę z racji właśnie wykonywania zdjęć nieruchomości trzysta sześćdziesiąt, spacerów i tak dalej. No ale wiem, że nie jest to zbyt popularny produkt taki masowo. Czy możesz coś więcej powiedzieć o, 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 o tych kamerach?
Tak, tak naprawdę przygoda zaczęła się w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy Ricoh wypełnił pierwszą konsumencką taką kamerę do dokumentacji, tak to nazwijmy, sferycznej. Tak naprawdę założenie tych kamer jest, z założenia, przepraszam, te kamery są skierowane na rynek B dwa B. Dzięki rozwiązaniom, które są zastosowane, czyli tak naprawdę na, na otwartości, na tym, że są zbudowane na jądrze Androida, na tym, że Ricoh udostępnia odpowiedni model biznesowy dla deweloperów, można w różny sposób oprogramować te kamery. Wspomniałeś tutaj o rynku nieruchomości, który tak naprawdę jest naturalny, ponieważ te wirtualne spacery stały się bardzo modne, szczególnie w czasach pandemii. I tak naprawdę Ricoh był pionierem w tej branży nieruchomości. Wspólnie z kilkoma firmami otworzyliśmy ten rynek w Polsce. Dzięki temu naprawdę dynamicznie rozwijał się rynek nieruchomości, ale nie spoczęliśmy też na laurach i zaczęliśmy rozwijać kolejne kierunki. I takim kolejnym zastosowaniem bardzo dobrym w rynku B dwa C jest rynek szeroko rozumiany construction, taka budowlan, taki rynek budowlano-deweloperski. Tak naprawdę chodzi o dokumentację prac zanikających dla potencjalnych inwestorów. O co tutaj chodzi? Chodzi przede wszystkim o to, że możemy w pełni zautomatyzować procesy dokumentacji za pomocą obrazowania trzysta sześćdziesiąt, y, dla inwestycji, dla inwentaryzacji, dla wszelkiego rodzaju elementów, które, które potrzebują dokumentacji zdjęciowej.
A powiedz mi odnośnie technologii, czyli jakie są parametry, no bo to też interesuje ludzi. Ja wiem, że to jest może trudne pytanie. Mm.
Znaczy tak, ja odsyłam, jeżeli chodzi o samą, o samą, o same aspekty tych kamer, to mimo wszystko wolałbym odesłać tutaj do szczegółowych parametrów, które znajdziemy zapewne w internecie i na stronie, ale tak naprawdę w tej chwili mamy trzy rodzaje kamer. Pierwszą kamerą to jest Theta S C dwa, którą tutaj możemy znaleźć w ulotce. Tak naprawdę tutaj mamy rozdzielczość czternaście megapikseli, klasyczna matryca, e, która się znajduje. Jest to taki entry level, który jest pierwszym modelem cenowym. Drugim modelem i zarazem najnowszą kamerą jest Theta X. I ta kamera, zgodnie z tymi elementami, które zobaczymy, już ma znacznie wyższą rozdzielczość, bo oną sięgającą do sześćdziesięciu milionów. Oczywiście mówimy o całej sferze. Tak? Jest to kamera, która ma dodatkowe wejście na slot y, kart pamięci, których y, tamta kamera nie ma. Ma tutaj monitor No jest najnowszym dzieckiem tak naprawdę, jeżeli chodzi o te rozwiązania sferyczne. I ostatnim modelem, w zasadzie najbardziej zaawansowanym, to jest kamera Z jeden. Kamera Z jeden jest o tyle ciekawym rozwiązaniem, ponieważ jest to kamera, która ma jednocalową matrycę, czyli ta jakość szczegółów jest wyjątkowo duża, ma świetną optykę. Ta optyka jest bardzo wysokiej jakości po to, żeby jak najlepiej odzwierciedlić szczegółowość tych aper. Jeżeli chodzi o takie szczegółowe parametry, ilość milionów pikseli, szybkość, to ja odsyłam tutaj bezpośrednio na stronę, bo tu ciężko mówić, mamy to oczywiście tutaj w tych ulotkach. Natomiast to są takie podstawowe i główne elementy, które odróżniają te kamer, te kamery od siebie.
Dzisiaj jakoś tak spokojniej.
Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie materiał. Pozdrawiam.